Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Michał Jezusek i dzisiaj poruszę z Tobą temat wymagań wobec audytorów wewnętrznych, jakie stawia przed nami podręcznik IATF 16949 2016. Otóż niezwykle istotny temat z punktu widzenia osoby audytowanej oraz kandydata na audytora. Jeżeli chodzi o mnie, to ja od 8 lat zajmuję się branżą automotive na stanowiskach specjalistycznych oraz inżynierskich. Jestem audytorem VDA 6.3, VDA 6.5 oraz IATF, starszym inżynierem jakości i rozwijam projekty globalnie właśnie dla sektora automotive. Ruszamy z tematyką IATF w kontekście audytorów wewnętrznych. Tak więc przede wszystkim niezwykle istotne jest to, żeby rozróżnić trzy grupy audytorów, jakie definiuje standard IATF. Otóż są to audytorzy wewnętrzni systemu zarządzania jakością, audytorzy wewnętrzni procesu oraz audytorzy wyrobu, inaczej produktu. I tutaj niezwykle istotne jest to, żeby pogrupować sobie te trzy tutaj kategorie audytorów, tak abyśmy mogli jasno i w klarowny sposób rozróżnić tutaj wymagania wobec każdej z tych grup. Tak więc ja po kolei przedstawię najpierw wymagania minimalne wobec audytora systemu, następnie wobec audytora procesu i następnie wobec audytora produktu. Ok, więc jakie są wymagania zgodnie z podręcznikiem IATF wobec audytorów systemu zarządzania jakością? Otóż są to wymagania co najmniej, uwaga, po pierwsze znajomości podejścia procesowego, które bazuje na analizie ryzyka. No i kolejnym wymaganiem jest zrozumienie specyficznych wymagań klienta. Mogą to być quality manuale, podręczniki, CSR-y, wymagania klienta, które klient nam przedkłada po to, abyśmy mogli spełnić tutaj te wymagania i abyśmy mogli sprawić, że wyrób będzie zgodny właśnie z wymaganiami klienta. Dalej, audytor systemu zarządzania jakością powinien rozumieć wymagania normy ISO 9001-2015 oraz wymagania standardu IATF 16949 2016. Dalej, audytor wewnętrzny systemu zarządzania jakością powinien znać core toolsy, czyli kluczowe metody zarządzania jakością, czyli takie metody jak MSA, SPC, PPAP czy też APQP. I wreszcie audytor powinien wykazywać się znajomością metod i technik audytowania, czyli Procedura zaplanowania, przeprowadzenia, dystrybucji wyników, raportowania oraz cały kodeks audytora są tutaj niezwykle istotne z punktu widzenia systemu zarządzania jakością oraz audytora właśnie systemu zarządzania jakością. I są to minimalne wymagania, jakie właśnie tutaj odnoszą się do podręcznika IATF. Jeżeli chodzi o audytora procesu, czyli audytora procesu na przykład produkcyjnego, taki audytor powinien znać co najmniej po pierwsze FMEA, czyli analizę ryzyka, po drugie plany kontroli, czyli dokumenty, z którymi audytor będzie właśnie po tej produkcji się przechadzał i gdzie będzie weryfikował zgodność badanych procesów, bądź też będzie też definiował pewne niezgodności, bo to też się zdarza w każdym procesie produkcyjnym. No i wreszcie taki audytor procesu powinien rozumieć pod względem technicznym, jak proces przebiega, o co w tym procesie chodzi, czyli zrozumienie techniczne audytowanego procesu. I to są również minimalne wymagania wobec audytora procesu zgodnie z wymaganiami standardu IATF. Jeżeli chodzi o audytora wyrobu, czyli tutaj ostatni z audytorów, o których dzisiaj mówimy, czyli audytor produktu, otóż to jest osoba, która co najmniej powinna znać ściśle wymagania dotyczące wyrobu, czyli wszystkie dane wejściowe, takie jak rysunki techniczne, karty produktu, jak dane materiałowe, jak dokumentacja na przykład PPAP. Te wszystkie dokumenty, te wszystkie dane wejściowe audytor wyrobu powinien rozumieć i znać i powinien powiązać te wymagania z wymaganiami dotyczącymi wyrobu. Ponadto od audytora wyrobu wymaga się tego, aby zrozumiał wymagania odnoszące się do użycia wyposażenia pomiarowego i testowego, które te wyposażenia mogą potwierdzić, mogą być narzędziem, które potwierdzają zgodność wyrobu, tudzież jego niezgodność względem wymagań. I to jest niezwykle istotne z punktu widzenia audytora wyrobu. Jeżeli chodzi o krótkie podsumowanie, ponieważ dzisiejsza lekcja jest lekcją krótką, odnośnie wymagań IATF dla audytorów wewnętrznych, to mamy grupę audytorów systemu zarządzania jakością, mamy grupę audytorów wewnętrznych procesu i mamy grupę audytorów wewnętrznych audytu wyrobu, inaczej audytu produktu. Taki trik ode mnie z automotive'u na przyszłość. Warto jest zaplanować zasoby i wiedzieć, jaki proces tutaj w jaki sposób przeaudytować. Warto jest oddelegować, jeżeli macie tutaj w swoim zespole osoby, które mają predyspozycję do zostania audytorem, właśnie osoby na szkolenia z zakresu audytowania, technik i metod audytowania, z zakresu znajomości normy ISO 9001 oraz znajomości standardu IATF 16949 2016, które oferuje właśnie Szkoła Jakości. My kompleksowo pokazujemy, w jaki sposób zrozumieć wymagania jakościowe, w jaki sposób zrozumieć wymagania dla sektora automotive oraz w jaki sposób audytować. Także to jest na dzisiaj tyle. Ja zachęcam do obejrzenia kolejnych spotkań i widzimy się już niedługo na szkoleniu z zakresu standardu IATF. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć.